Tak wiele osób dopytuje, jak to jest możliwe, że mając na przykład pół miliona długu, 1,5 miliona długu, składam wniosek o ogłoszenie upadłości, ponieważ albo padła mi firma, albo nie wyszło mi w życiu osobistym, popłynąłem, jestem zadłużony, no i na tą chwilę mam powiedzmy 300 tysięcy długu jako osoba fizyczna, czy 1,5 miliona długu jako przedsiębiorca, któremu nie wyszło z przedsiębiorstwem. No i jak to jest możliwe, że sąd tak naprawdę daje nam do spłaty plan spłat z niską ratą? Chciałabym tu Państwu wyjaśnić, dlaczego to tak wygląda, jak to w rzeczywistości wygląda i przede wszystkim wytłumaczyć Państwu, jak dokładnie działa ta instytucja oddłużeniowa. Przede wszystkim zaczniemy od tego, może podam przykład przedsiębiorcy, który prowadził działalność gospodarczą, popadł w niewypłacalność, no i na tą chwilę nie jest w stanie no po prostu spłacać tych swoich wymaganych zobowiązań. Powstały jakieś tam długi, powstały zobowiązania, musiał zamknąć tą działalność gospodarczą, no ale niestety został z długami, ponieważ w działalności gospodarczej, prowadząc działalność gospodarczą, odpowiadamy całym swoim majątkiem. A więc podam Państwu taki przykład. Osoba, która prowadziła jakąś tam działalność gospodarczą, musiała ją zamknąć, ponieważ wygenerowała w związku z trudną sytuacją, tutaj przyszedł COVID, przyszły lockdowny, firma musiała zostać zamknięta. No i niestety osoba ta miała w leasingu samochody, miała różne inne maszyny, na przykład też w leasingu, różne zobowiązania, kredyty obrotowe, na przykład na rachunku bankowym, które wspierały ją do tego, aby mogła prowadzić swobodnie biznes. No i niestety, jak sami Państwo wiecie i każdy z nas chyba po części tego doświadczył, z chwilą, kiedy pozamykano wszystkie firmy, pozamykano wszystkie wiele działalności gospodarczych, nie można było kontaktować się, przemieszczać i tak dalej. Wszystko to stanęło w miejscu. Tutaj nie będę się rozwodzić, bo każdy z nas uczestniczył właśnie w tej pandemii i tak dalej. No i później w czasie po pandemii, a więc wtedy, kiedy z tego uśpienia musieliśmy jakoś ruszyć, musieliśmy się wykaraskać. Wiele firm na przykład pozamykało się już na dobre, niektóre się pozawieszały, próbowały gdzieś tam odwiesić tą działalność, działać. Niestety w niektórych branżach zdarzyło się tak, że nie wszystkie firmy mogły nadal funkcjonować. W związku z tym dzisiaj ponoszą efekty tych problemów właśnie, które ciągną się aż od samego rozpoczęcia, prawda, tutaj tych lockdownów, pandemii i tak dalej. Nie mnie to oceniać. W każdym razie, drodzy Państwo, ja chciałam się skupić na tym, co dotknęło przedsiębiorców, którzy prowadzili naprawdę duże biznesy. No i tutaj oczywiście też nie omieszkam powiedzieć o osobach, które prowadziły zwykłe gospodarstwo domowe, a więc o przysłowiowym Kowalskim, który nie miał i nie prowadził żadnej firmy. Otóż osoba, która powiedzmy prowadziła sobie tą działalność, miała leasingi, kredyty obrotowe, miała duże zlecenia, których nie mogła wykonać, no bo po prostu nie mogła wyjechać z firmy. Taka osoba w rzeczywistości ma bardzo wiele zobowiązań, które musiała spłacić, tak? Które na bieżąco musiała płacić raty, musiały być wpływy do tych kredytów obrotowych, bo bank ma takie wymogi, więc no, stała się niewypłacalna. Żeby nie generować większej ilości długu, zamknęła działalność gospodarczą i postanowiła ogłosić upadłość konsumencką już jako konsument, tak? Bo jeżeli zamykamy przedsiębiorstwo, zamykamy działalność gospodarczą, to już następnego dnia możemy składać wniosek jako konsument. To też jest o wiele tańsze, ponieważ tak jak już w moich materiałach wspomniałam, ogłoszenie upadłości spółki wiąże się naprawdę z dosyć sporą gotówką, którą musimy mieć w posiadaniu, aby sąd zajął się tutaj upadłością spółki. No i co dalej z tym przedsiębiorcą? Otóż przedsiębiorca ten przede wszystkim zamknął tą działalność, został z długami. I teraz pytanie, czy miał majątek, czy nie miał majątku, różnie to bywa z tymi przedsiębiorcami. Jedni zdążyli na przykład ulokować pieniądze w nieruchomości, czyli powiedzmy zakupili jakieś mieszkanie, czy dom, czy wzięli dom pod hipotekę, bo stać było ich na to, aby płacić te raty kredytowe, no w końcu pracowali ciężko, tak? No i teraz taka osoba mająca majątek musi postawić na szali do upadłości niestety cały swój majątek, no bo nim też odpowiada. W tej sytuacji znalazło się też wiele osób, które nie zdążyły nabyć jakiegokolwiek majątku, zakupić na przykład nieruchomości, domu i tak dalej, i tak dalej. Więc takie osoby mają naprawdę prostą drogę. I najlepiej, może najszybciej oddłużają się takie osoby, które nie mają tak naprawdę nic, a mają bardzo dużo zobowiązań, niespłaconych długów. I są przypadki, a nawet jeden tutaj z komentujących podał właśnie przykład, że miał 1,5 miliona długu. Następnie okazało się, że po ogłoszeniu upadłości, przygotowaniu nowej listy, do spłaty pozostało mu tylko 160 tysięcy. Jak to jest możliwe? Otóż zaraz to Państwu wyjaśnię. Z chwilą, kiedy sąd ogłasza upadłość konsumencką, wszyscy wierzyciele Dostają powiadomienie od syndyka o tym, że u Państwa ogłoszono upadłość. Wierzyciel taki musi, chciał, nie chciał, przyjąć takie pismo, odebrać polecony, no i jakoś się do tego ustosunkować. Albo chce uczestniczyć w tej upadłości, albo rezygnuje. To jest jego decyzja, ale musi sądowi dać, do syndyka złożyć takie, do kancelarii syndyka złożyć taką propozycję, że chce uczestniczyć w tej upadłości. W związku z tym musi przygotować szereg dokumentów, jakieś tam opłaty. No i w związku z tym składa to do syndyka, bo chce w tej upadłości uczestniczyć. Chce odzyskać jakiekolwiek pieniądze, choćby to były pieniądze minimalne, ale decyduje się na to, no i zgłasza tą wierzytelność syndykowi. Wtedy syndyk wpisuje taką osobę na nową listę wierzycieli. A więc ta lista, którą Państwo przygotowaliście w upadłości, do upadłości, do wniosku, zupełnie się zmieni. Może się zmienić, czy na pewno się zmieni, bo to zależy od tego, jak podejdą do tego wierzyciele. Powiem Państwu, jak to wygląda dalej. Przede wszystkim najpierw syndyk powiadamia wszystkich wierzycieli. Jeżeli rezygnują na wstępie, z automatu zostają oddłużeni. A więc nigdy nie będą mogli do Państwa się zwrócić o to, żebyście zapłacili te zobowiązania, ponieważ w upadłości konsumenckiej, nie składając takiej chęci uczestniczenia, to z automatu weryfikuje tych wierzycieli, że są oni skreśleni z listy i powstaje ta nowa lista wierzytelności. W związku z tą nową listą wierzytelności znajdą się na niej tylko ci wierzyciele, którzy chcą uczestniczyć w tej upadłości konsumenckiej. W związku z tym też ci, którzy zrezygnowali, pomniejszają tą kwotę do spłaty. I teraz syndyk przygotowuje nową listę wierzycieli. Na tej liście znajdują się oczywiście tylko ci, którzy chcą uczestniczyć, którzy się wpisali. Dostajesz taką listę do akceptacji i syndyk z tej listy proporcjonalnie ustala procentowo, który wierzyciel ile dostanie do spłaty, który wierzyciel otrzyma Twoje środki, Twoje pieniądze z wynagrodzenia, z Twoich dochodów w planie spłat. Dla wielu osób, które znajdują się w bardzo trudnej sytuacji finansowej, materialnej, zdrowotnej przede wszystkim, jakieś problemy, trudności społeczne, to w takiej sytuacji zobowiązania te zostają wszystkie od razu umorzone. No i sąd tutaj nie przygotowuje planu spłat. Ale jeżeli jesteś osobą, która ma zatrudnienie, jesteś zdrowy, możesz pójść do pracy, możesz tą pracę podjąć, to dostajesz ten plan spłat. I w ogóle nie dziwi mnie to, że osoba, która miała 1,5 miliona długu, otrzymała tylko 160 tysięcy i w rzeczywistości z tych 160 tysięcy spłaci na przykład tylko 30, ponieważ jej wynagrodzenie jest na przykład minimalne czy niewiele ponad minimalne, więc tutaj sąd uzna, że osoba ta nie doprowadziła do swojej niewypłacalności w sposób zawiniony i będzie przygotowywał tutaj ratę do planu spłat taką, aby ta osoba była w stanie unieść ciężar tej raty, nie popadając w kolejne zadłużenie. Nie wiem, czy jasno się Państwu wyraziłam, ale tak to wygląda. Na tym polega upadłość i oddłużenie. Dlatego też tak przedsiębiorcy, którzy popadli w niewypłacalność, czyszczą swoje wszystkie długi, zobowiązania, pozbywają się jednym słowem wszystkich zobowiązań właśnie poprzez złożenie wniosku o ogłoszenie upadłości konsumenckiej. Tak samo w ten sam sposób możesz oddłużyć się Ty jako prosty człowiek Kowalski, który po prostu z różnych przyczyn gdzieś tam narobił sobie problemów, długów, no i w związku z tym też nie jesteś w stanie spłacać swoich wymaganych zobowiązań, no bo właśnie tutaj pandemia, utrata pracy, brak płynności, brak możliwości rozłożenia kredytów na jakieś tam mniejsze raty. To wszystko doprowadziło do tego, że stałeś się niewypłacalny. Jeżeli na przykład zawiniłeś, ponieważ zaciągałeś te wszystkie zobowiązania, powiedzmy celowo, wiedziałeś, że nie jesteś w stanie spłacić tych zobowiązań, zaciągałeś kolejne dodatkowe kredyty, no i w związku z tym też stałeś się niewypłacalny, popadłeś w tą spiralę zadłużenia, nie wiedziałeś, jak się ratować, więc zaciągnąłeś kolejny kredyt i dziś jesteś niewypłacalny, ale na przykład wydarzyła się u Ciebie dziś jakaś trudna sytuacja, rozpadło się Twoje małżeństwo, nie jesteś w stanie spłacać tych wymaganych zobowiązań, masz jakieś inne problemy zdrowotne, zachorowałeś, przecież tak wiele osób teraz choruje, tak? Na różne nagłe choroby, więc zachorowałeś, uległeś wypadkowi, coś się w Twoim życiu wydarzyło, to również pomimo nawet tego, że zawiniłeś, że byłeś świadomy, że zaciągałeś te kredyty, również otrzymasz ogłoszenie upadłości, również procedura będzie dokładnie taka sama, ale nie będziesz musiał też spłacić całości wszystkich swoich zobowiązań, tylko część tych zobowiązań. Sąd ustali, jaka to będzie kwota, bo przecież może ustalić kwotę, oczywiście jak najbardziej tylko i wyłącznie związaną z Twoim wynagrodzeniem, a więc sąd będzie weryfikował, ile jesteś w stanie zarobić, jakie pieniądze możesz przeznaczyć na spłatę planu spłat miesięczną, tak żeby znowu nie popaść w spiralę zadłużenia, bo na tym polega upadłość konsumencka, żeby Cię ponownie nie zadłużać, tylko ma Cię oddłużyć. A więc Też no, czas spłaty to najdłuższy czas spłaty to 8 lat, a więc 7 lat, przepraszam. A więc jeżeli nie zawiniłeś, możesz otrzymać plan spłat do lat 3. Ale jeżeli popadłeś w ten stan niewypłacalności z własnej, nieprzymuszonej jakiejś tam woli, z głupoty własnej po prostu, trzeba to sobie jasno powiedzieć, z niewiedzy, z nieświadomości, z tego, że byłeś lekkoduchem, że nabierałeś sobie kredytów tu, tam, bawiłeś się, być może chciałeś też, no nie wiem, ratować kogoś z rodziny. Różne są sytuacje życiowe. Każdy z nas ma inną sytuację życiową. Każdy dłużnik, każda osoba niewypłacalna doprowadziła do swojej niewypłacalności w jakiś tam sposób świadomy. Nawet ci przedsiębiorcy, którzy pozaciągali te długi, to też sąd tutaj pisze wyraźnie, że no w porządku, prowadziłeś działalność, ale mogłeś wiedzieć, że coś się może wydarzyć, że w pewnym momencie może się zdarzyć, może dojść do takiej sytuacji, a więc też tutaj zaniedbałeś troszeczkę te sprawy, że zaciągnąłeś aż tyle kredytów. No ale nie można przewidzieć tego, co zadzieje się w takiej sytuacji. Nikt nie przewidział, że będzie pandemia, nikt nie przewidział, że będziemy mieć teraz tak wysokie stopy procentowe, że nasze kredyty pójdą dwukrotnie w górę, rata kredytowa, a więc to wszystko przejawia się w tym, że bardzo wiele osób upada i będą upadać, ponieważ no niestety nasze zarobki, pomimo tego, że minimalna krajowa wzrosła, ale też dwukrotnie wzrosły ceny w sklepach na niektóre produkty i to produkty pierwszej potrzeby, a więc tutaj też zastanawiamy się, ponieważ wzrosły usługi. No nie jesteśmy też w stanie spłacać wszystkich zobowiązań, zastanawiamy się, jak to wszystko podzielić, jak to wszystko połączyć, no i co zrobić, żeby powiązać ten koniec z końcem. Dlatego też nawet jeżeli byliśmy w stanie spłacać te nasze zobowiązania, te nasze kredyty do jakiegoś czasu, i nawet te osoby, które mają już zajęcia komornicze, dogadywały się z komornikiem, że spłacają jakąś tam ratę komornikowi, wiedząc, że tak czy inaczej dożywotnio nie spłacą swoich zobowiązań, to takie osoby najczęściej korzystają właśnie teraz z ogłoszenia upadłości, ponieważ jeżeli osoba jest świadoma tego, że nie jest w stanie spłacić swoich wymaganych zobowiązań do końca życia, dożywotnio, a nie chce obarczać, pozostawiać po sobie długów dla rodziny, dla dzieci, to korzysta z tej nowelizacji ustawy, dlatego też bardzo wiele wniosków w sądzie jest złożonych. No i tutaj też Państwa pytania no, ślecie takie pytania, zapytania, jak to jest, że ja czekam na przykład już tyle miesięcy na postanowienie sądu o samoogłoszenie upadłości, czy na przykład oczekuję na decyzję jakąś o planie spłat, to gdzieś tam zalega w sądzie, nie otrzymuję dalej informacji, wszystko stanęło w miejscu. Drodzy Państwo, wniosków o ogłoszenie upadłości konsumenckiej są składane setki w każdym sądzie, który prowadzi upadłość. Nie jesteście Państwo sami, a więc no, polecam uzbroić się w cierpliwość, ponieważ to wszystko się w końcu zadzieje, to się wszystko wydarzy. Każdy z Państwa dostanie ten swój plan spłat, wszystko się pouprawomacnia. Tylko na to też potrzebujemy czasu, ponieważ no, jak sami Państwo wiecie, sędziów niestety nie mamy tylu, ilu dłużników, a więc na każdego sędziego przypada jakaś tam pula dłużników i są to naprawdę dziesiątki osób, gdzie muszą sądy rozpatrzyć ten wniosek, gdzie muszą go przeczytać, gdzie muszą zdecydować, czy ta osoba zawiniła, czy nie zawiniła. Ponadto muszą jeszcze prowadzić cały szereg dokumentacji, muszą trzymać rękę na pulsie, jeżeli chodzi o sprzedaże nieruchomości, ruchomości tych wszystkich wierzycieli. To są naprawdę setki spraw, które są prowadzone. Nie jesteście Państwo sami i pępkami świata, więc też trzeba tutaj troszeczkę, że tak powiem, no może brzydko to powiedziałam, ale no niestety bardzo wiele osób ma z tym problem, że złożyłem wniosek, oczekuję 3 miesiące, tyle powinien, do tego czasu sąd powinien to ogłosić. Niestety nie tak szybko. Bardzo często bywa tak, że na przykład sądy ogłaszają upadłość po tygodniu, jeżeli widzą, że dana osoba jest w krytycznej sytuacji. Wtedy jest natychmiast ogłaszane i ja też tak mam. Więc w takich przypadkach szybciutko sąd ogłasza, ale są osoby, które muszą oczekiwać nawet do 8 miesięcy na postanowienie, czy 9, czy nawet 10 miesięcy. Są osoby, które nawet rok czasu czekają na samo ogłoszenie upadłości, ponieważ jest tych wniosków od tego 2020 roku złożonych tak dużo, że osoby nie są w stanie, że sądy nie są w stanie po prostu zapanować nad tym. Jest tego tak dużo, muszą, że tak powiem, zająć się tym, tamtym i wieloma innymi sprawami, które są priorytetowe i oczywiście każdy z Państwa otrzyma to, o co prosi sąd, z tym, że no musimy się tutaj uzbroić w cierpliwość. Drodzy Państwo, tak to wygląda. Bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że powiedziałam i określiłam to Państwu zrozumiale, że jest to dla Państwa zrozumiałe, jak przygotowywuje się ten plan spłat, jak przygotowuje się tą listę wierzycieli i zapraszam na kolejny materiał, który już wkrótce. Pozdrawiam serdecznie.